Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Ja sobie w ogóle nie wyobrażam, żeby jako człowiek można było takiemu dziecku odmawiać pewnych rzeczy, które są mu dane, a ksiądz to tym bardziej. I to oczywiście rozumiem księdza proboszcza, który o czym nie wiedział, więc jakby może pewnie interweniował albo nie byłoby problemu. Natomiast jak może ksiądz odmówić, a dziecko jest autystyczne? Przepraszam, dla mnie to ten ksiądz jest bardziej autystyczny niż to dziecko, jeżeli w ten sposób.
Znaczy, trzeba wyjść z takiego punktu założenia, że Pan Bóg kocha wszystkich ludzi. Zwróćcie uwagę, że jeżeli jesteście w kościele, jeżeli jesteście, to do Komunii Świętej przystępują ludzie też o upośledzeniu umysłowo i to widać.
Oczywiście, ale oczywiście.
I żaden ksiądz, nie widziałem, nie spotkałem się z sytuacją, żeby osoba o pewnym stopniu upośledzenia umysłowego podeszła do pierwszej komunii i ksiądz pomachał i odmówił. No nie ma takiej możliwości.
Ale dla tych ludzi to jest właśnie czasami przyjęcie Pana Boga więcej stanowi niż co innego, więc ja nie rozumiem w ogóle, jak można odmówić, jak można mieć ten
No. I to są...
No jest takie fundamentalistyczne podejście, że do komunii musisz przystąpić świadomie, tak sobie wyobrażam, kleru.
sposób rozumowania. Tak, i powiedzieć amen jeszcze na koniec.
A z drugiej strony oczywiście ja też mam od razu przed oczami Jezusa, który przede wszystkim do tych najbardziej pokrzywdzonych, nieszczęsnych, opętanych czy obłąkanych ludzi też się zwracał.
Ubogich, pokrzywdzonych, tak. Trędowatych.
I trudno mi sobie wyobrazić, żeby Jezus nie chciał do nich przyjść, prawda?
No tak, ale
Nie, no to jest...
Bo tym symbolicznie ma być komunia święta.
czy komunia jest takim przyrodzonym prawem wszystkich, czy jednak trzeba spełnić pewne wymagania, żeby móc do niej przystąpić?
No ale gdzie one są zapisane w tym momencie?
Trzeba. No trzeba, żeby w ramach Kościoła to oczywiście
No tak, no wiadomo, ktoś jest innego obrzędu.
musisz być najpierw ochrzczony, potem jest komunia, potem jest bierzmowanie i to
Tak, oczywiście, no ale czy
No ale do tej komunii też jakoś się chyba przygotowuje, tak?
nie można zamiennie.
Ja pamiętam, że moje dzieciaki, czy tam z własnego dzieciństwa, że to jednak się co tydzień albo i częściej gdzieś tam chodziło na jakieś nauki i jest pewien proces, więc to nie jest tak, że tak mi się wydaje przynajmniej, że ktoś przychodzi
Na nauki. No tu
naprawdę te nauki są najważniejsze dalej?
nagle i mówi, ja nie wiem, co jest najważniejsze, no to jest, to Kościół tutaj ustala chyba swoje reguły gry.
Nie przesadzajmy. No tak, no Kościół, ludzie ustalają, nie Kościół, no więc to...
ta mama opowiada, że jej starsza niepełnosprawna córka była, ale gdzie indziej, do komunii przyjęta i to tak specjalnie to było wielkie wydarzenie też i dla tego dziecka, i dla całej rodziny. No a tutaj jest trochę tak, że nawet chyba do tych nauk nie doszło, bo ona zniechęciła się samym faktem, że ksiądz powiedział po kolędzie, że nie ma szans, bo jest
Oczywiście. Powiedział, że nie. Dokładnie.
No jeżeli dziecko jest zdrowe i jest normalnie, funkcjonuje w szkole, no to przyjmuje te nauki.
dziecko nieświadome. Ale też
Jeżeli dziecko jest chore, jeżeli nie jest świadome tego, co robi, no to się to robi, no to jest normalne.
No ale chcę przyjąć Pana Boga.
Na całym świecie jest tego wyjątek, no.
No przecież czasami myślę, że w swojej świadomości duchowej jest czasem więcej świadome niż Kaziu, Michaś, który dostaje laptopa, kłada czy co innego.
No.
No ludzie, no na miłość boską. Dla mnie ten facet się zdyskwalifikował jako ksiądz po prostu. Jak można w ten sposób powiedzieć, tak?
może tak być. To, że jest autystyczny i nie mówi, nie oznacza, że jest mniej świadomy.
No. Absolutnie.
No to jeszcze pozwólcie słowo na koniec.
Chociaż mamie determinacji według mnie też zabrakło.
Mhm.
Że oczywiście tak, powinna pójść dalej, pójść do proboszcza, a
No mama teraz podjęła walkę, więc zobaczymy, jak to się zakończy.
No tak, ale nie
jeżeli proboszcz by nie pomógł, to jeszcze
Wiesz, w pewnych małych...
wszyscy mają siłę
dalej.
Poza tym w małych społecznościach, wiesz, przeciwstawienie się księdzu to różne rzeczy z tego mogą wyniknąć.
przebicia, żeby... Oczywiście, oczywiście.
Słuchajcie, oficjalne informacje dotyczące pierwszej komunii świętej.
Powinna być jak Angelina Jolie.
Według prawa kanonicznego Kościoła katolickiego do komunii może przystąpić katolik po spowiedzi rozumiejący jej sens. Od tej zasady istnieje kilka wyjątków. Dotyczą one osób umierających i osób, które nie potrafią mówić.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.